Siema. Tutaj gramy sobie dzisiaj. Powiedz coś.
Przestań mnie bić.
Dobra. Gramy sobie dzisiaj z jakimś randomową pokraką. Proszę się nie zbliżać. O Jezus Maria, jaki spoceniec tutaj. O, z nami będzie. Fajnie, że z nami lata ziom. Ej, ile FPS-ów? 120, a no to git. Bo na streamach to ja mam po 30, to trochę XD, nie? No. Oj, chyba ktoś tutaj będzie mieć klepę. No, a co za ziom w ogóle? A, umarła. O, karta, jak mi przykro, ziomek. O Boże, o nie! A! Ziomek, mi przykro, naprawdę. Oj! Ropę. <laughs> Do wulkanu lecimy, nie? O, pokażę ci tego. Widzisz to czarne? To jest pociąg. To jest passenger train. Widzisz to? To jest pociąg, który się rabuje. XD trochę, nie? Kliknij se F9, to pokaże ci się taki fajny kod, jaki musi wprowadzić twórca gry. O Boże, prawie jeszcze nie. O nie, znowu ten sam bank. Zginiesz tu znowu. O, patrz jaki dzban. Dobra, ja mam już na nim C4, Elo Benz. No suń dupcie. Dobra, jak on tam będzie właził, to mu rozwalę tę czwórkę na głowę.
To się odsunę.
Okej. Odsuń się, chodź tu. I zginął, elo.
<laughs>
Śledź mnie.
Dobra.
Follow me. I teraz tutaj tak. Ziup, ziup. Tam masz po boku, po lewej bardzo do... O, dodata masz, brawo. Zjadłaś go?
Tak, bo miałam jakąś połowę życia.
Nie. Miałaś fulla prawie. A, chyba że u ciebie to u mnie się... I teraz raz tu, raz tu. No nie. Ale dobrze było, już doszłaś choć tutaj. Nie było najgorzej.
Ej, mam 50.
Co masz 50? Czego 50?
Pieniędzy z banku.
Subcio.
Wyświetla mi się.
XD. A wejdź do banku i z niego wyjdź, to je dostaniesz. Jestem takie jak glitche. Uda mi się do 6000 zebrać? Uda mi się. I dobra, 6000 i wyłażę. Dobra, wyłażę, Elements. O nie. Dobra, tutaj. Łojeny, blisko było. No. O, wyłażę już. Górą wyszedłem, Boże święty. O nie, to jest ten ziomek, którego zabiłem. O, dostała 60 z flintlocka. Okej. Ej, damy tego typa na pożarcie, to go zbreakoutuję. Ok, ok.
Dobra, idzie z nami.
Subcio. To damy go policji na pożarcie. Zabijemy policję i go zbreakoutuję.
Tylko zauważ, że ja mam tylko pistolet na razie.
O, patrz, co im robię. No nie, nie trafiłem, kurde, dupa. No Bambo! Wepchnął mnie tu. Jak ukraść słońce? Poradnik. O nie, ten ziom chyba umrze tu. Wcale mi go nie żal.
Ten drugi też.
O, o. Umrzyj. Umarł.
<laughs>
O, drugi też umarł. XD. Trzeci umarł.
Ten też umarł.
O nie! Ale rzeźnia. Ja chyba też umrę. Super, umrzyjmy wszyscy.
No nie gadaj.
Granat! Boom! Dobra.
Wow.
Jest fajnie. Czekaj, nie polujcie tam jeszcze.
Popatrz na tego geniusza na chacie.
Dobra, pull. Brew kite. Someone from their... O, ale on ma fajną szachownicę na helce, chyba mu ukradnę. A, zablokował. Dobra. Czemu wszyscy środkiem wyłażą? Sorry, ziom. Sorry, bro. Sorry, bro. No cóż, oni nie żyją, gdyż troszeczkę im pomogłem.
On nie żyje.
I nie będą mogli zrabować już muzeum. <laughs> WTF! Yo! <laughs> Ale w ogóle fajnie. No, tylko my mamy teraz... Czekaj, trzeba im helkę zablokować. O, będzie mnie bić. Pomocy.
Idę.
Very noob mnie chłop nazywa. Why? Dobrze, podchodź do niego, dobrze. Troller noob. Jest to mi. Granat! XDD trochę, nie? I'm pro. O, jeszcze dopiero zobaczyli, że mam VIPa POG. Nie idź z nimi! Ja ich będę strzelał.
Wal.
Dobra, walę. Ale chłopa wywaliłem.
Takim mnie zostawiłeś.
Dobra, on nie żyje. Znowu go zabiłem.
Dobra, dawaj, bo muszę znowu wziąć broń.
Lol. S. To trochę S, nie? O, policja. No nie, no nie, no nie, no nie. Nie, nie, nie wysiadaj. Policja nam siedzi na ogonie.
Raczej siedzi na ziemi.
Dobra, szybko. Ja cię tutaj osłaniam.
Uważaj, nie wyłaź. Policja tu jest. A to jakiś noob, tylko ma fajnego
O, czekaj, noob. Nie widziałam go.
XD. Wzięłaś kartę?
Tak.
Dobrze. Ale myślałem, że cię zaaresztuję, byłoby fajnie ogólnie.
<laughs>
Bank otwarty. No to ogólnie zarobiłem dzisiaj bardzo mało, bo wydaję wszystko na te eksplozywy. A eksplozywy są za 5000, dobrze, że nie za 10. Spadła Elo, Elo Benz. Chodźcie. Oby tylko nie prezydencki bank znowu. Dobra, mint. Ej no ziom. Wiesz, że jest emotka, dzięki której możesz mieć no clipa. Wiesz, co to jest no clip? No nie, kurde, nie kupiłem granatów ani nic.
Niezbyt.
O, mam granat jednak.
Ej.
Uwaga. <laughs> Walimy go tam? On umrze sam, na laserach. Nie, nie, umarł. Trzeba go walić. Na pyrę. Dostał. Umrzyj. On sam umrze zaraz. Ale nie mnie, kurna.
Ale walka.
Bez kitu. <laughs> Jak ty się kręcisz, tylko tak robisz. Nie podchodź.
Dobra, on skacze.
O, poszedł za Elo. Elo Benz. Patrz tutaj. Tu jest tajne przejście, jakby co. No, przy tym worku. Patrz, co nie? Patrz na mnie. Wchodzisz tutaj, kucasz i idziesz do przodu i masz przejście.
To ciekawe.
O, chłop nie może wyjść. Beka z niego. Dawaj, my wychodzimy tajnym przejściem, albo wychodzimy drugim przejściem. O, policja! Zaaresztują go.
Idź do tajnego.
O nie, dobra, dobra, dobra. On tam siedzi i tu policja jest.
Co to za miejsce?
Zaaresztowali go. Mogę go zbrełkajtować.
Co to się robi, jak już się tu jest?
Nic praktycznie. Dobra, Ez. Tylko mnie nie bij, błagam cię. Dobra, przeżyłem. Wyłaź stamtąd.
Dobra.
Policja! To jakiś noob bekon.
Idę, idę.
To jakiś bekon, a bekony się lubi. Bekony są spoko, ja go nie biję. On będzie mnie no chyba, że będzie mnie strzelać. Ej, on do mnie biegnie. Help me!
Idę.
Dobra, zabiłem go, ale no. Matko Boska, się wystraszyłem. Nie dla psa kiełbasa. Sorry, bro. Ale mam teraz gang, nie? Chłopie, radzę ci usiąść. Chłop chce mnie...
A czy on próbuje cię bić?
Tak, próbuje mnie bić, bo go zabiłem. O, fajnie. No i dupa, spuśćcie na linię znowu. Bo to się zepsuło. A on spadł, patrz, jaki noob. I maloła. Dobra, trzeba cię wciągnąć.
Wow.
Czekaj, zabiję tego Bambo. Dobra, Bambik. Chyba umrze.
Nie, dowalę go pięściami.
Nie, nie udało ci się, sorry. <laughs>
Zakończyłeś go.
No tak. Takie jest życie. Dobra, umiesz to przejść?
Tak.
Dobra, no to chyba ostatnia kradzież i kończymy odcinek, bo już trochę długo wychodzi i dysk C mi nie przeżyje. Po prostu naturalnie umrze. Ej, jak to się przechodzi? Dobra, dobra. Ej, no co wy tak szybko to przeszliście? Halo. No i dobra, nie, dobra. Dokończę zadanka, bo jeszcze na policji mam zadanka. I zakończę ten odcinek. Leziesz tam, czy nie leziesz? Umżarłaś? Czy to ten noob umżarł?
Nie, jeszcze żyje.
A, bo tamten nubek umarł.
Wow.
Widziałem na mapie XD. A jestem na bieżni, ja jestem wysportowanym. Jak coś dla ciebie jest trudne, to zrób po prostu cancel i jeszcze raz.
Wiem.
A dobra, wiesz.
Leź! Dobrze, brawo! Bez żadnych uszczerbków na zdrowiu. Coś tutaj chyba był, tak mi się zdawało. Jesteś? Wyłaź.
Już?
Szybko, bo mi traci się uranium. Szybko.
Okej.
Wyłaź! Nie, nie, proszę nie złaź się na linię, bo nam zepsujesz wszystko i będziesz musiała iść na pieszo. Na pieszo. No i już mam 5800, więc szkoda. Ale nauczyłaś się iść chyba z tym ekranikiem tego, co nie?
Podpatrzyłam na twoim streamie, chociaż nie wiem, co się z nim robi, więc nie mam pieniędzy.
Aha.
Lol.
Nie masz pieniędzy.
<laughs>
Ach ty, nobie. No bo to trzeba wyjść, jakby wcześniej zrobić i wyjść.
Dobra, na którym etapie to trzeba robić?
Już jak wychodzisz praktycznie. Ile masz bounty?
1500, a to odleciałeś beze mnie.
A.
<laughs>
To dasz przebić sobie opony, ja ci pomogę jeszcze chwilę porabować, żebyś miała 3000 i dasz mi się złapać, proszę.
Dobra.
Dam ci 10 tysięcy. O, uciekamy, to ten Nabo.
<laughs> Pasuje.
Bambo chciałem powiedzieć. Dostał na głowę. O nie! On go ugoni. Dostał 60. Oto ten Bambik, który umarł. Umrzył, to ten ziom, który umrzył. Chodź tu. Noobkins. Cargo train, nie, cargo train to nie to. A jakie masz questy, to ci porobimy.
No mam ten z 300 bounty, więc to pójdzie, no, 3000, nie umiem czytać.
3000? Czy 300? Mhm.
I jeszcze pociągi.
A, dobra. To pociągi zaraz ci zrobimy i ja będę musiał cię zaaresztować, jak będziesz miała 300, dobra? Czy będę mógł? Bardziej tak to powinno zabrzmieć.
Dobra.
No serio? Co za kupa. Chodź tu z flintlockami go porobimy, bo to pewnie ten znowu junkbot. O nie, to ten pros.
Dobra, on tam ma tego. Właź do sejfu już, chodź. To on tam was wali chyba, tak? O nie, on tego nubka zaczął bić. O ty. Dzbanie. Nie masz życia teraz. Nie można bić naszego nubka. Tylko ja mogę go uśmiercać. Ja no nie wiedziałem.
Jedyna różnica to to, że ty jesteś w tej samej drużynie.
Ej, dobra, wiesz co? Ja go ogram na IQ. Ty tam sobie kolektuj. Umarł?
Nie, nie wydaje mi się.
Dobra, nie umarł. Ej, nie, dobra. Ej, to wy sobie już wychodzicie? O wy, chamy. No to ja tam szedłem was ratować, a wy sobie zabiliście go. Ach. Daleką, ciężką podróż przebyłem.
Ja go nawet nie widziałam, więc cool.
Trochę beka, jeżeli on dalej gdzieś żyje. O dobra, jest. Żyje gdzieś, widzę na minimapie.
Tylko gdzie?
Trochę rip będzie, szczerze, jak mnie złapie. A, dobra, na dworzu. Ej, wy ty. Ej, ktoś wchodzi tutaj. Halo, halo. Halo? Jewelry Store? Nie, dobra. Będziemy ci trainy pomagać rabować. Dobra, chyba już się skończył cargo. To poczekamy na jakiś train. To ci zrobimy train. A nie, bo ty teraz który masz zaakceptowane zadanie?
Żadne.
A, no to weź 3000.
Bo to 3000 bounty to
Zawsze da się.
wystarczy, że zaznaczy się pod koniec, z tego co zauważyłam.
No tak, to prawda. Ej, ale fajnie, że oglądasz moje streamy. Szczerze cię cieszę. Jestem przepełniony radością. Juhu, a, super. Nie, ale fajnie, fajnie.
Na szczęście udało mi się jakiś złapać.
Co udało ci się złapać?
Twój stream.
A, no były trzy, tylko jednego nie wrzuciłem na YouTube'a, bo uznałem, że nie potrzeba. A ja nie mam zbytnio jak teraz montować tych filmików, bo nie mam tego Vegasa, więc będę musiał poszukać linku od furtki i trochę mnie czeka montowania. Dobra, pull.
Cool.
Zlatuj, bo moja postać jest za gruba, żeby się wspinać.
W sumie... Spoko. Możemy odpalić jeszcze dzisiaj streama z Among Us. I jutro wrzucę na przykład odcinek, nie? No. Ej, wytyfy. Przeteleportowało mnie. Oby mnie lagowało. Czekaj, zrobię tak. Nie wiem, jakoś 3 HD pewnie jest, no ale trudno się mówi. Dobra, to ja sobie odcinek zostawię na jutro i... O. Tak, zostawię sobie odcinek na jutro do przerobienia. Chyba że ty chcesz go zmontować, byłoby mi niezmiernie miło, naprawdę.
Też nie mam wygasa.
O kurna. A to jakiś nob przyszedł. Czemu chłopy się przebierają i uważają, że są fajnie, bo mają robuxy, żeby kupić se bossa i się przebierają w tego bossa? To jest... Trochę boli.
Tak samo jak ja zakładam czapkę SWATA, żeby mi widać było tylko brwi.
Troszeczkę boli. O nie! W sensie tą maskę, tak?
No.
No. Co to jest za fura? To jest Lambo? Tak, to jest Lambo, wytyfy. No i dobra, lecimy na cargo plane. Skąd on leci, wytyfy? O Jezu, widzisz tam to coś, tego ptaka? No to chciałem na tamto coś polecieć, no trudno. Ty, a może da się go obrabować, bo od góry się da na niego wlecieć ogólnie, nie?
Nie wygląda jak tak.
Spróbuję. Chyba nie mogę wyżej lecieć, więc... Ale chyba jestem nad nim. Tak, jestem nad nim. O!
<laughs>
Ty, ale niby ta helka jest taka duża, a tak naprawdę spójrz na tamten samolot. Ej, dobra, lecimy na cargo plane, czy nie?
Jak chce nam się gonić.
Nie chcę. O, o, o! Pociąg, zaakceptuj pociąg. Pociągi zaakceptuj. Jeszcze nie wyskakuj. Tutaj nad mostkiem. I wysiadamy tu. Ej, kurde.
Zacięło mi.
O nie.
Wywaliło.
No i dupa.
Cały progres.
No to szkoda trochę.
Mhm.
Ale jeżeli zaakceptowałaś któreś z questów, to ci się zapamięta. Ale nie zaakceptowałaś, prawda? Aj, dupa. Jak się tam Zumba, nie, no proszę cię. Jak tam coś tam zrobisz, to ja cię mogę po ciebie przylecieć. Chyba że od razu będziemy lecieć na tego. Albo wiesz co, nie, ja się teraz zmienię na policję. Bo ja mam jakieś zadanie, żeby... Ma ktoś tu 3000 bounty? O Boże, jestem jeszcze ja miałem 7000. Nikt nie ma 3000 bounty? Really? Really, noby? Byłem najlepszy. O, jakiś noob. Boże święty, mój pies to jest jakiś... Przepraszam. Matko święta, trzeba zamknąć drzwi, bo nie wyrobię. Dobra. To ja kończę odcinek. Tak. Chodź, chodź, chodź tu. Dam ci kartę.
Dzięki.
<laughs> Nie ma problemu. Chodź. Dam ci kartę. Ej, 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 ej. Chodź tu. Dam ci kartę. No i zakończę ten odcinek, gdyż uważam, że muszę zrobić live stream. Elo, elo.